Witam wszystkich w kolejnym odcinku na kanale Autonomis. Ja mam na imię Arek. Dzisiejszy materiał będzie dotyczył popularnej usterki, która może dotknąć właścicieli samochodów z grupy VAG i dotyczy ona zbiorniczka wyrównawczego, czyli zbiorniczka płynu chłodzenia z oznaczeniem mit silikat. Czyli jest to oznaczenie na zbiorniczku, które możecie znaleźć obok oznaczenia płynu chłodzącego, jakim powinien być zalany układ. Dlatego w tym materiale opowiem Wam dlaczego i w jaki sposób występuje usterka. Zapraszam do materiału. Usterka, o której mowa, najczęściej objawia się słabym ogrzewaniem wewnątrz samochodu, czyli temperatura wylotowa z nawiewu jest zdecydowanie niższa niż powinna być i jest to spowodowane słabym przepływem płynu chłodzącego w wymienniku ciepła i skutkiem tego jest tak naprawdę zablokowanie tego wymiennika przez granulki, które znajdują się wewnątrz tego zbiorniczka wyrównawczego w takiej torebeczce, która mieści w sobie krzemian i ten krzemian jest nie bez powodu zainstalowany w tym zbiorniczku. Dodatkowo oprócz tego zablokowania przepływu w wymienniku może być również zablokowana obieg w samej chłodnicy, co doprowadza na przykład do przegrzewania się silnika. I jest to tak naprawdę usterka, która występuje w samochodach po 2012 roku. Dlatego warto zwrócić uwagę, jeśli macie problem z przegrzewaniem się samochodu lub z niewystarczającym ogrzewaniem wewnątrz auta, czy na waszym zbiorniczku znajduje się oznaczenie mit silikat w takim prostokącie, które jest nadrukowane na zbiorniczku wyrównawczym. Ze względu na datę produkcji możecie znaleźć w swoim aucie różnego rodzaju zbiorniczki i po odkręceniu korka w środku możecie zobaczyć, jest wewnątrz w takich widełkach plastikowych zainstalowany zbiorniczek z takim granulatem i jest to właśnie ten krzemian silikat oznaczony tutaj na zbiorniczku. I ten zbiorniczek ma oznaczenie 5Q0 121 407G i jest z 2014 roku, więc te były montowane jako pierwsze zbiorniczki. Później był zbiorniczek o oznaczeniu 5Q0 121 407T i jest to zbiorniczek z 2018 roku, więc jest to młodszy zbiorniczek. Natomiast wewnątrz nie jesteśmy w stanie zobaczyć tego woreczka. Jest on zainstalowany Po tej drugiej stronie, po ściance, tutaj w tej części go widać, więc fizycznie jest on również w tym zbiorniczku. Co prawda niektórzy w tych zbiorniczkach starają się wyciągać te woreczki, tak aby po dłuższym czasie ten granulat, który jest w środku, przez rozszczelnienie się woreczka nie dostawał się do obiegu płynu chłodzącego i właśnie nie zatykał tych kanałów, które są w wymienniku lub w chłodnicy. Dlatego w tym zbiorniczku jest to możliwe, natomiast w tym drugim jest to już niemożliwe. Wewnątrz tego zbiorniczka jeszcze nie widzę żadnych śladów, aby jakaś część z tego granulatu się wydostawała, więc postaram się go wyciągnąć i obejrzymy go w całości, jak wygląda po wyjęciu. Tak jak już Wam powiedziałem, jest zbiorniczek z 2014 roku, więc ma już ponad 6 lat. No i zobaczymy, czy już są jakieś ślady rozszczelniania się tego woreczka. Jak widzicie, woreczek już mam wyjęty, wygląda on tak i wewnątrz jest ten granulat, który po rozszczelnieniu się tego woreczka wydostaje się z niego. W różnych miejscach tutaj na zgrzewach się rozszczelniają te woreczki i wtedy to wszystko się pomału wydostaje i trafia do obiegu płynu chłodzącego. Żeby go wyjąć, użyłem takiego metalowego trzpienia, którym go tutaj najpierw wysunąłem z tych widełek, które go trzymają, a później szczypcami wyciągnąłem go przez otwór. Więc tutaj, tak jak Wam powiedziałem, on wygląda w jeszcze dobrym stanie, natomiast zdarza się już coraz więcej przypadków, w których te woreczki się rozszczelniają i powodują takie, a nie inne usterki. W tym nowszym zbiorniczku, jak widzicie, jest on również wsadzony w tej części. Z wyglądu przez tą obudowę jest podobnej wielkości. Być może producent zastosował podwójną ściankę z tego względu, żeby po prostu go nie wyciągać z tej obudowy. Natomiast jest trzecia edycja tych zbiorniczków, która według numeru wychodzi już bez oznaczenia i bez woreczka w środku. Dlatego teraz Wam opowiem, dlaczego ten woreczek jest tu zainstalowany i czemu miał służyć oraz dlaczego producent nie zaleca wyjęcie go z tego zbiorniczka. Dlaczego producent zastosował ten silikat oraz co on tak naprawdę robi w układzie chłodzenia? Dlaczego jest stosowany z płynem G13, czyli płynem, który został wprowadzony od 2012 roku? Jest to tak naprawdę płyn, który ma być bardziej przyjazny dla środowiska, dlatego część glikolu została zastąpiona gliceryną i z tego powodu Został również dodany krzemian, który tak naprawdę ma za zadanie zabezpieczyć wnętrze silnika przed korozją i ten krzemian jest stosowany nie we wszystkich silnikach. Jest on głównie stosowany w silnikach, które są bardziej narażone na przegrzewanie, ponieważ w momencie, gdy ten krzemian, mimo że on jest zastosowany w płynie G13, to w celu, aby jego trwałość była na całe życie serwisowe silnika, zastosowano właśnie te woreczki, które mają wpływać na to, aby to pH w płynie było utrzymywane przez cały cykl życia tego silnika. I jeśli ten woreczek, tak jak Wam powiedziałem, zostanie usunięty, to wtedy to zabezpieczenie antykorozyjne jest zdecydowanie mniejsze i przez to części wewnątrz silnika są narażone na korozję i ta korozja później będzie występować, reagować z tym aluminium. Więc jeśli będziecie taki samochód używali, to prędzej czy później z kolei inne elementy zostaną uszkodzone, ponieważ gdy ten osad się będzie wytrącał z aluminium, również będzie blokował ten przepływ płynu chłodzącego w wymienniku ciepła. Dodatkowo może uszkodzić pompę wody i najczęściej są to usterki związane z pompami wody regulowanymi elektrycznie, czyli z takim zaworkiem elektromagnetycznym, który jest zainstalowany przy pompie wody. Dodatkowo są również problemy z intercoolerem, który jest chłodzony cieczą i również te intercoolery się wtedy rozszczelniają. Dlatego tak naprawdę, ponieważ płyn G13 miał być na całe życie silnika lub do 8 lat stosowany, tak naprawdę nie ma interwału wymiany płynu chłodzenia w tych silnikach, w którym jest zastosowany, więc 5 lat to jest tak naprawdę granica, bezpieczna granica na to, aby ten woreczek wytrzymał, więc jak widzicie, tutaj jest 6 lat. Trudno jest mi powiedzieć, jaki przebieg miał w tym samochodzie, z którego pochodzi ten zbiorniczek, ponieważ zakupiłem go na Allegro w celach testów, więc te 5 lat to jest wystarczający czas, po którym powinniśmy albo wymienić ten woreczek na takie są zastępcze pojemniczki z tym granulatem, które możemy zastosować zamiast tego woreczka. Tutaj pokażę Wam w materiale, jak one wyglądają, jaki jest kod producenta tych pojemniczków z tym granulatem. Ewentualnie w przypadku, gdy mamy ten zbiorniczek już z zabudowanym woreczkiem, no to w tym wypadku powinniśmy zastosować nowy zbiorniczek i wymienić go w całości. Jak Wam wspomniałem na początku, jest jeszcze trzeci zbiorniczek, który ma oznaczenie M, z tego co pamiętam tej ostatniej litery, i jest on już bez tego granulatu wewnątrz. Z tym, że w przypadku gdybyśmy usunęli cały ten woreczek lub zastosowali ten nowy typ zbiorniczka bez krzemianu w środku, to powinniśmy wtedy częściej wymieniać płyn chłodzenia, tak aby jego właściwości chemiczne były zachowane. I wtedy nie jesteśmy narażeni na to, aby to aluminium wewnątrz silnika się zaczęło utleniać, korodować. Dodatkowo, jeśli chodzi o wymianę samego płynu, tutaj jest to też bardzo istotne, ponieważ ten płyn nie powinniśmy G13 mieszać z innymi płynami, ze względu na to, że ten krzemian silikat w przypadku, gdy jest zmieszany z innymi płynami, może po prostu się wytrącać i powodować to, że się osadza na ściankach aluminium. Również z tego, co czytałem, powoduje to jego tak jakby żelowanie, że się robi taki jak taka lekka galareta i wtedy on się osadza również na ściankach silnika, na ściankach aluminium. I w momencie, gdy wymienimy jakąś część przy silniku, która jest aluminiowa, to ona już jest również wtedy narażona na to, że nie będzie zabezpieczona antykorozyjnie i wtedy ta część będzie szybciej po prostu korodować. Dodatkowo, gdy krzemian się odkłada na ściankach aluminium, jeszcze jest taki problem, że odprowadzanie ciepła przez aluminium jest częściowo zakłócone, nie odprowadzane jest na tyle szybko, że również silnik wtedy może się przegrzewać. Więc to jest też ważna informacja, aby wiedzieć, że ten płyn tak naprawdę po zmieszaniu go z innymi może doprowadzić do kolejnych usterek. Jeśli byśmy chcieli zastosować nowszy płyn płynu, który jest na dzień dzisiejszy oznaczony G12 Evo, to wtedy moglibyśmy to zrobić, natomiast jest on również niemieszalny, więc nie powinniśmy go stosować z płynem, który został w układzie. Powinniśmy cały płyn z układu spuścić i dopiero wtedy zastosować ten nowszy płyn G12 Evo. Ponieważ nie mam wszystkich informacji związanych dokładnie, w których silnikach jest stosowany zbiorniczek z tym krzemianem. Wiem, że występuje on w silnikach 2.0 TDI, W którychś benzynach chyba 1.6 lub 1.8, natomiast nie chciałem Was tutaj wprowadzać w błąd. Najłatwiej jest po prostu zajrzeć pod maskę, zobaczyć, czy macie oznaczenie to mit silikat. Z drugiej strony ktoś może mieć na przykład samochód po kolizji i mieć zastosowany zbiorniczek nieprawidłowo, a na przykład jest w nim ten woreczek, więc lepiej to sprawdzić osobiście. Dodatkowo, jeśli ktoś z widzów będzie chciał podpiąć taką listę silników, w których rzeczywiście fabrycznie występowały te zbiorniczki, to bardzo zachęcam. Ja wtedy podepnę taki komentarz na początek pod materiałem i wtedy myślę, że łatwiej będzie innym również się do tego dostać i znaleźć. Więc to wszystko chyba, co w tym materiale chciałem Wam przekazać. Mam nadzieję, że te informacje przyczynią się ku temu, aby taka awaria Was nie spotkała i te koszty również nie były, żebyście nie byli narażeni na koszty naprawy związane z tą usterką. Więc to wszystko. Zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia w kolejnym materiale. Pozdrawiam Was, cześć!